Witam serdecznie, Patryk Gleba Tołkaczewski. Jak nie rozmawiamy, to nie rozmawiamy, ale jak rozmawiamy, to seryjnie. Patryk, sporo się dzieje wokół ciebie i od razu przejdę do rzeczy. Wygląda na to, że jest jakiś konflikt pomiędzy tobą a Michałem Wampirem Pasternakiem. Od razu zapytam, od czego to się zaczęło, gdzie to się zaczęło, bo chyba coś mi umknęło.
Dzień dobry wszystkim. Czy konflikt? Może nie, bo ja nie jestem osobą konfliktową, ale to się zaczęło 3 miesiące temu, kiedy Michał Pasternak udzielał wywiadu Hubertowi Miściu Wujeckiemu i tam powiedział, że jedyne, z czego jestem znany, to z tego, że mnie Główka znokautował z parteru, tak? Ja wtedy nic mu nie odpowiedziałem, bo tak jak mówię, w życiu każdego człowieka mogą różne rzeczy nas spotkać, no i go spotkała podobna rzecz, bo dostał z kolana od Labrygi, tak? I śniła mu się wolna Polska, życzyłem mu dużo zdrówka i no i co? I odebrał to całkiem fajnie, zaprasza mnie do fejmu i coś wisi w powietrzu.
Słuchaj, a to jest konflikt, który wynika z twojej przeszłości w KSW, czy w przeszłości w Gromdzie? Bo widziałem, że gdzieś przewijała się tam Gromda cały czas. Michał też miał chyba dość napięte relacje, jeśli chodzi o Gromdę, bo Don Diego, pojedynek z Don Diego był oczywiście. Też pan Mariusz Grabowski gdzieś tutaj w międzyczasie zapraszał do Gromdy Michała i z czego to bardziej, w którym kierunku to bardziej idzie? Walka na gołe pięści, czy jakiś boks, kickboxing, czy MMA? Nie wiem, co to miałoby w końcu gdzieś być, jeśli doszłoby do takiego pojedynku.
Gromda się nie odzywała, ale Fame się odzywał. A co z tego będzie, nie wiem, bo jeśli nie mam nic podpisane, to nic nie mogę mówić, bo były jakieś wstępne rozmowy, że ktoś ma się odezwać, także czekam na telefon, ja będę gotowy na pewno. A formułę to wybierzemy. Oczywiście Michał mówił, że jest na każdą formułę gotowy, nawet na kung fu, które mu zaproponowałem, także będzie śmiesznie.
Słuchaj, a na ile tobie zależy na takim pojedynku? Bo gdzieś tam mówiłeś zawsze, że friki to może, ale niekoniecznie, nie do końca gdzieś tutaj poszedłeś w kierunku KSW. Teraz ostatnio też jakąś pokazową walkę też toczyłeś, natomiast o właśnie, bo tam też to, co zauważyłem, ja myślałem, że po wypowiedzi chyba Michała gdzieś tam było, że ty przegrałeś tą walkę, tak?
Że mi nie poszło w tej walce.
No właśnie, coś takiego padło. Właśnie, gdybyś mógł opisać, co tam się wydarzyło.
No nie, to była walka charytatywna, z czego pieniądze poszły na chore dzieciaki z autyzmem i ani ja, ani mój rywal nie braliśmy żadnej garzy.
Aha.
No i zrobiliśmy walkę pokazową, remisową bez sędziów, także no był w błędzie, ale Wszystko można wykreować w internecie, bo tak mógł to zrozumieć.
Aha, rozumiem, bo nie za bardzo wiedziałem, nie poszło ci w tej walce, ja to gdzieś tam dostrzegłem tą wypowiedź i potem się zastanawiałem, czego to dotyczyło, skoro walka była, bo myśmy rozmawiali przed tym twoim występem właśnie na tym Strikeforce'ie, tak?
Tak. Właśnie rozmawialiśmy i no, kolega wziął na ostatnią chwilę, to jest mój kolega, którego serdecznie pozdrawiam, Maciej Smokowski, któremu też życzę powodzenia mu życzę, bo niedługo ma dobrą walkę.
A, Smoki, wiem. Wiem.
Także potraktowaliśmy to jako przygotowanie też do jego zbliżającego pojedynku.
Bo ty miałeś stoczyć normalny, pełnoprawny pojedynek taki, można powiedzieć, tak?
Tak, miałem stoczyć taki pojedynek, no ale nie wyszło niestety. Maciej nawet tydzień przed, jak zadzwoniłem, to podjął te rękawice, powiedział, zrobię to dla ciebie, zrobię to dla tych dzieciaków i fajnie wyszło.
A słuchaj, jak ty postrzegasz w ogóle postać Michała Pasternaka? Bo trzeba przyznać, że Michał wszedł do freak fightów i pewnie wielu nie dowierzało, że on będzie w stanie coś w tych freak fightach zdziałać, być jakąś charakterystyczną postacią i okazało się, że świetnie sobie poradził, jest charakterystyczną postacią, ma oddaną grupę fanów i tak naprawdę wielu freak fighterów nauczył pokory, tak bym to określił. Zgodzisz się z tym?
Tak, to jest mądry gościu, wie co ma powiedzieć i w jakim czasie ma to powiedzieć, także dobrze wszedł w te friki i no tak jak pan mówi, ma wielu fanów i ci fani też do mnie piszą, mówią, że fajną walkę byśmy zrobili. No i zobaczymy, co będzie. Mam nadzieję, że się spotkamy.
Ale Patryk, bo też pewnie zdajesz sobie sprawę, że walki we freak fightach to tutaj nie chodzi o poziom sportowy, a chodzi o poziom napięcia i emocji, które chcą widzowie zobaczyć i jest między wami to napięcie, jest takie podłoże konfliktu, czy to jest tylko takie drobne uszczypliwości na zasadzie ty byłeś w Gromdzie, byłeś dobrym zawodnikiem Gromdy, a z kolei Michał ostatnio nie skorzystał z tej oferty pana Grabowskiego.
No myślę, że to, że byłem w Gromdzie i też byłem w KSW, gdzie on się nie dostał, a mówił, żeby zbił dwa w jednym, kolegę z Gromdy, zawodnika z Gromdy i zawodnika z KSW. No mi się udało walczyć na Stadionie Narodowym, walczyłem w KSW, mu się tam nie udało. Może też ma jakąś tam zadrę w sercu i może, nie wiem, co powiedzieć, bo ja wolę mniej teraz mówić, a więcej robić. A jeśli chodzi o te free...
Ale powiem ci, że teraz jest właśnie czas na mówienie, na to, żeby gdzieś podkręcić i żeby ludzie zainteresowali się, bo niewątpliwie jest zainteresowanie wokół tego napięcia pomiędzy wami i może to jest dobry czas, żeby coś powiedzieć, więc ty uważasz, że tutaj to KSW jest gdzieś tam Michała w jakiś sposób boli, czy po prostu pokazałby, że byłby lepszym nabytkiem dla KSW niż ty?
Nie wiem, trzeba go zapytać, ale myślę, że go to boli. Wiem, że to mądry gość. Wiem, że zaraz mi coś odpowie, jak mu powiem, bo potrafi w to grać. Ja nie chcę też za dużo mówić. Jak będzie trzeba, to z nim porozmawiam na programie czy gdzieś, jeśli do takiego czegoś dojdzie, tak?
Mhm. A ty rozumiem, że jesteś otwarty na tą propozycję.
Ja
Co jest w tej chwili problemem? Formuła już powiedziałeś, że sobie dobierzecie pieniądze, czy jakaś ambicja pomiędzy wami?
nie ma żadnego problemu, tylko trzeba, no musi federacja do mnie docelowo zadzwonić, bo dzwoniła jedna osoba i powiedziała, że federacja do mnie zadzwoni. Także ja wziąłem się do roboty, ciężko trenuję już i Michał nie będzie miał tak łatwo, jak myśli. A zobaczymy, w jakiej formule będzie ta walka, bo w MMA to na pewno ta walka nie będzie miała sensu, bo kibice nie lubią kulanek, a on wiadomo by mnie skręcił jak precla i by było po walce, a w stójce wygrał, tak jak mówi, z najlepszym zawodnikiem, twardzielem Mateuszem Dondiego Kubiszynem. W stójce wygrał w jego formule w K1, także zobaczymy, no w stójce ta walka by się sprzedała.
Wygrał, tak. No, ja patrzę, że Michał jest bardzo wszechstronny, bo walczył w boksie, walczył w kickboxingu, mówię o Formule K1, i walczył w MMA i radził sobie z wszystkimi praktycznie, no poza oczywiście Normanem Parkiem, tam jemu nie poszło w tej walce, ale jest wszechstronnym zawodnikiem. Chyba tylko walki na gołe pięści jeszcze nie było, więc...
Miał, w Wotore przecież walczył.
Ale nie, w Wotore tak, ale mówię w Fejmie, ja mówię tutaj o tej freak fightowej drodze, bo już na Wotore, jakby to powiedzieć, na Wotore się nie spotkacie, raczej już jeśli mielibyście się spotkać, to chyba tylko na ten moment w Fejmie.
A tak, rozumiem.
Ty najlepiej w czym byś się czuł?
No wiadomo, że gołe pięści to jest mój żywioł, no ale wezmę co będzie, na pewno nie MMA. Dogadamy się na pewno, bo Michał to mądry gość.
Czyli boks albo kickboxing, tak?
No tak mi się wydaje, no nie wiem, no zobaczymy, no ja mówię, no może nikt nie zadzwoni, ja się nie napalam, tak?
A w kickbox... Mhm.
Bo było dzwonione,
No, ja myślę, że zadzwoni, bo tutaj jest widać ewidentnie, że jest zainteresowanie, jest przerzucanie się. Twoja wypowiedź gdzieś cytowana, tam gdzieś cytowana wypowiedź Michała. Ja też między innymi dlatego dzisiaj się skontaktowałem z tobą i zapytałem, bo też internauci mi podpowiadali, że jest to gorący temat i żeby skontaktować się, więc korzystając z okazji, fajnie, że mogę tutaj z tobą porozmawiać. Jeśli uda mi się Michała złapać, to też zapytam o jego stanowisko w tym względzie. Myślę, że dobry pojedynek mógłby z tego wyniknąć i konferencję. Ty też na język nie chorujesz. Ty mówisz oczywiście, że się nie wypowiadasz, nie, ale ja już wielokrotnie widziałem, że ty masz dość celne spostrzeżenia i potrafisz też wbić szpilkę.
Ja potrafię i kto jak nie my, dwóch sportowców, którzy dadzą dobrą walkę, bo na pewno taka walka będzie, mają dać przykład tej młodzieży, która to ogląda, tak? Ja jestem wzorem w jakimś stopniu dla tych dzieciaków, bo to widzę, także Pokażę im, że nie tylko patologią czy różnymi innymi rzeczami można wejść w te friki, ale też na normalnie, bo Michał we wywiadach okazuje mi szacunek, zaprasza mnie na herbatkę, zaprasza mnie do fejmu, także ciężko byłoby odmówić.
Jeszcze zapytam cię o jeden element. Nie boisz się trenera Oknińskiego?
Nie, nie boję, bo kiedyś zrobiłem dla niego przysługę, nie wiem, czy o tym pamięta, także jak będzie mnie kąsił, to mu przypomnę o tym, także...
Jaka to przysługa była?
A to zostawię dla siebie, w odpowiednim momencie to powiem, bo jest taka jedna...
A z rękawa, tak? A z rękawa.
Tak, no mam taki asik, poprosił mnie o coś i teraz ja go poproszę, jeśli będzie mnie za mocno kąsił, nie? No bo szacunek do starszych ludzi mam, no nie jest może aż tak starszy, no ale wiadomo, no doświadczony trener, starsza osoba, mam szacunek. I to nie będzie też okazanie, że nie mam szacunku, ale as w rękawie mam, asa w rękawie.
Tak kiedyś ktoś mi zawsze mówił, że jak siadasz do stołu, to miej asa w rękawie, zawsze się przyda. Czy go użyjesz, czy nie, ale miej. W takim razie tak, czekam na dalszy rozwój wypadków tutaj, czekam na być może właśnie kontakt. Jeśli organizacja zechce zadzwonić, namawiamy do kontaktu, oczywiście z oboma zawodnikami. No i co, zróbmy to, no fajnie by było też, myślę, że taki pojedynek byłby bardzo ciekawy dla kibiców. Patryk, życzę ci, żeby ta walka doszła do skutku i co, czekamy na dalszy rozwój wypadków.
Bardzo dziękuję. Korzystając z okazji też chciałbym pozdrowić tutaj Łukasza i Przemka Barczyńskich z firmy Transruch z TRB, z grupy TRB. Remi Gruchała też kazał pana pozdrowić.
Dziękuję bardzo, ja o Remiku zawsze pamiętam.
Też go pozdrawiamy. Pozdrawiam też mojego serdecznego kolegę Krzysztofa i Jarka. I dziękuję, że mogłem z panem porozmawiać. Mam nadzieję, że będzie się to wyświetlać.
Też mam taką nadzieję. Dziękuję bardzo, Patryk. Wszystkiego dobrego i oczywiście trzymamy kciuki za finał.
I Michał jeszcze jedno. Sprawię, że będzie ci się kolejny raz śniła wolna Polska.
<laughs> Dobra, okej. To będzie dobre motto na tytuł. Dziękuję bardzo, Patryk. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.